Do województwa śląskiego w tym roku trafiły promesy na sfinansowanie samochodów ratowniczo-gaśniczych dla druhów Ochotniczych Straży Pożarnych w liczbie 57. W zeszłym roku było 52. Myśleliśmy, że tej granicy nie da się przekroczyć, ale warto dofinansowywać Ochotniczą Straż Pożarną, bo to jest jeden z filarów krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego, na którym zawsze można polegać. Ochotnicy dobrze wyposażeni, dobrze wyszkoleni, to poprawa bezpieczeństwa dla wszystkich naszych mieszkańców.
Jak to gadają, Pōnbōczek nas kochŏ, a my Pōnbōczka i tak się to <laughs> złożyło. No. Jesteśmy w specjalizacji ratownictwa chemiczno-ekologicznego, mamy strefy żorskie, które produkują, no, różne są stacje i właśnie ten ciężki samochód jest pod to już organizowany. Mamy średni start 266 z 89 roku, no ale śmigo jak pszczółka.
Dostaliśmy dotację, no niesamowicie się z tego cieszymy, no bo tak naprawdę nikt to nie wierzył, że w takiej małej miejscowości mieszkamy, w bardzo małej wiosce, 1200 mieszkańców. No i jako tako ostatni nowy samochód, to kolega, co tu przy mnie jest, odbierał w 77 roku, to był Żuk, to było jedyne nowe auto w Zgoniu, a tak cały czas to były jakieś auta z Demobilu, czy tam ten Studebaker, czy Dodge amerykański, no a później był nowy Żuk. No a później stary, bo jak przyszedł do nas, to już też miał wiele lat. No i służy praktycznie od 99 roku do teraz. Jeszcze służy i musi służyć, aż przyjdzie nowe autko, co go wtedy godnie zastąpi. Także bardzo się cieszymy.
W ubiegłym roku w województwie śląskim było 73,5 tysiąca interwencji realizowanych łącznie przez jednostki państwowe i Ochotnicze Straże Pożarne. Ponad 20 tysięcy interwencji, blisko 21 tysięcy, realizowali samodzielnie strażacy ochotnicy. To jest 1/4 zdarzeń. To pokazuje skalę i potrzeby, które realizują właśnie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych w naszym województwie.